Policja podejrzewa, że jest pijany.
No, takie mieszkania zdecydowanie lepiej wychodzą zdjęcia, jak jest światło dzienne, niż takie sztuczne.
Tak.
To by trzeba było z reflektorem tu przyjść, żeby...
Dokładnie. Mhm.
Oczywiście muszą nam to jeszcze potwierdzić wyniki posiewu i wtedy będziemy mogli podać choremu właściwy antybiotyk.
Tymczasem matka Marka Konopki chce, żeby jego kochanka opuściła szpital. Wciąż nie może pogodzić się z tym, jak chłopak zarabia na życie.
Słuchaj, odczep się raz na zawsze od mojego syna. Nie wstyd ci? Ty stara babo, płacisz mu za seks. Jak poznałem twojego synalka, to się z ogłoszenia jako dziwka wynajmowała.
Łapiesz się tym? To od ręka. Patrzył na
To on, słuchaj, kupiła ci mieszkanie, ona kupiła ci samochód, ona ci za wszystko płaci?
To dla niego majątek. No, no, no. No, obiecałem młodemu, że dostanie 3 stówki. Niech cyknie fotkę golca. Ja już do środka nie wejdę, bo jestem spalony.
Czy kablówka to ma pan podpisaną jakąś umowę?
Nie, nie.